Oto trzy spółki dywidendowe, które są ciekawą propozycją do portfela. Mają przewagi nad konkurencją, czyli tak zwane fosy. Każda z nich ma zadowalającą stopę dywidendy i teoretycznie niski wskaźnik ceny do zysku oraz silną pozycję rynkową. Pierwsza z nich ma marki, które zna praktycznie każdy i wypłaca dywidendy od ponad pięćdziesięciu lat. Druga spółka, która jest mniej znana polskim inwestorom, ale osiemdziesiąt procent Amerykanów widzi te produkty w największych supermarketach. Trzecia była z kolei hitem inwestycyjnym podczas pandemii. Spółki, mimo płacenia sowitych dywidend, ostatnio rozczarowywały. Spójrzmy, jak wspomniane spółki radziły sobie w porównaniu do indeksu S and P pięćset. Każda z nich obecnie jest od kilkunastu do kilkudziesięciu punktów procentowych poniżej stopy zwrotu S and P. Co jest powodem tej słabości oraz czy jest to okazja inwestycyjna, czy może klasyczna pułapka wartości? Stałych widzów proszę o kredyt zaufania w postaci łapkę w górę. Aż siedemdziesiąt jeden procent naszych widzów nie subskrybuje naszego kanału, przez co omija mnóstwo materiałów z zakresu finansów. Subskrybuj nasz kanał i przestań tracić. Partnerem tego materiału jest broker AXI, gdzie możesz handlować ponad dwustoma dwudziestoma aktywami, w tym parami walutowymi. Minimalny depozyt wynosi zaledwie pięć dolarów. Link do oferty znajdziesz w opisie. Pierwszą firmą jest PepsiCo. Spółki nie trzeba nikomu przedstawiać, ponieważ jej produkty możemy znaleźć w większości sklepów w Polsce. Napoje Pepsi czy chipsy Lay's znają chyba wszyscy. Jednak spółka Pepsi to dużo więcej niż tylko te dwie marki. Widać to na tej grafice. Cheetos, Ruffles, Mirinda, seven Up czy SodaStream, o której opowiem nieco więcej za chwilę. Jak widać, jest tu dużo popularnych marek, ale jest pewien problem. Bardzo mało jest produktów, które można uznać za zdrowe. O tym, dlaczego to ważna informacja, przejdziemy za chwilę. Spójrzmy jednak na to, co pierwsze rzuca się w oczy. PepsiCo to dywidendowy król, który od pięćdziesięciu trzech lat nieprzerwanie podnosi poziom dywidendy i ma przyzwoitą stopę dywidendy. Wydaje się to pozytywną informacją, jednak w tej beczce miodu jest całkiem sporo dziegciu, o czym powiem dosłownie za dwie minuty. Idziemy dalej. Mamy, patrząc wskaźnikowo, niskie wyceny, oczywiście w porównaniu do historycznych wartości, czyli cena do zysku na poziomie szesnaście i E V EBITDA, czyli wartość ekonomiczna do EBITDA, na poziomie dwanaście i pół. Czemu zatem rynek tak sceptycznie podchodzi do spółki, jeśli indeksy są bardzo blisko szczytu wszechczasu? Dlaczego rynek przykłada dyskonto do wyceny? Nic nie dzieje się bez przyczyny, ale najważniejszym pytaniem dla inwestora jest to, czy to tylko chwilowa anomalia, czy też zmiana postrzegania spółki przez rynek. Wśród problemów często przedstawianych w narracji niedźwiedzi można wymienić zmianę nawyków konsumenckich i Ozempic, wzrost regulacji w Stanach, e, w branży spożywczej, nieudane przyjęcia, zbyt wysoki poziom dywidendy w stosunku do możliwości spółki.
I teraz tak. Nawyki konsumenckie Ozempic są często wałkowane, zamiast tego po prostu skupmy się na regulacjach w Stanach Zjednoczonych, które wciąż jest najważniejszym rynkiem dla Pepsi. Kto był w Stanach i próbował tamtejszych produktów, pomijam oczywiście te z górnej półki, ten z pewnością wie, o czym mówię, jeśli powiem, że skład tamtejszych produktów pozostawia wiele do życzenia. W Stanach Zjednoczonych ktoś wreszcie wpadł na pomysł, aby zrobić coś, co Unia dokonała dawno temu. Zmusić firmy, aby przynajmniej częściowo oczyściły swój skład. W przekąskach chodzi między innymi o sztuczne barwniki, zmniejszenie poziomu sody i sztucznych słodzików czy cukru. Natomiast w przypadku napojów amerykańskie firmy mają przestać używać B V O, czyli bromowanego olejku roślinnego. Ze sklepowych półek muszą one zniknąć do drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli w zasadzie już za chwilę. Zmiana polityki odbiła się na notowaniach wielu amerykańskich firm spożywczych. Spójrzmy na ten wykres, na przykład na General Mills czy, czy Campbell. Jednak PepsiCo jest już nieźle przygotowana na wspomniane zmiany. Jeśli chodzi o produkty Lay's i Doritos, to są już czyste w sześćdziesięciu procentach, a do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku mają być bez sztucznych barwników. Natomiast pozostałe produkty Frito-Lay mają być bez sztucznych barwników w ciągu kilku następnych lat. Z kolei napoje Gatorade czy Mountain Dew nie zawierają już B V O. Niemniej warto poczekać na wyniki za trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy zarząd podzieli się swoimi najnowszymi prognozami dotyczącymi kosztów. Kolejną kwestią, która budzi sporo zamieszania w przypadku Pepsi, to na przykład nieudane akwizycje, które nie dostarczyły wartości inwestorom. Chodzi na przykład o odpisy na ponad osiemset milionów dolarów na przejęciu SodaStream. A propos odpisów, w ostatnich latach Pepsi musiał odpisać między innymi prawie półtora miliarda dolarów w aktywach w Wenezueli, czy miliony dolarów z powodu problemów Quaker Foods, gdzie w jednym zakładzie produkcyjnym wykryto salmonellę. Przejdźmy teraz do kwestii zarządzania kapitałem, które też można pozostawiać wiele do życzenia. Teraz trochę teorii. Jeśli spółka taka jak PepsiCo generuje przepływy pieniężne z działalności operacyjnej, może je przeznaczyć między innymi na wydatki inwestycyjne, to jest CAPEX, czyli nowe fabryki, modernizację starych, zakup nowych maszyn. To oczywiście ma pozwolić firmie na przykład obniżyć koszty jednostkowe produkcji, czy wprowadzić nową linię produktów, czyli rentowność zainwestowanego kapitału i w przyszłości zwiększyć free cash flowy, co przełoży się na większą wartość dodaną dla inwestorów. Kolejny rodzaj wydatków to mogą być akwizycje. Jest to niejako droga na skróty. Zamiast budować swoje marki, firma przejmuje konkurencję, aby wejść na nowe rynki albo zwiększyć udziały w już obecnych niszach. Tutaj najważniejsze jest, aby przejęcie generowało wyższą stopę zwrotu z inwestycji niż średni ważony koszt kapitału. Dopiero jak spółka nie ma co robić z gotówką, powinna zastanowić się nad wypłatą dywidendy czy skupem akcji. Natomiast w przypadku Pepsi obecne wydatki związane z wypłatą dywidendy powoli zrównują się z generowaną gotówką, czyli free cash flowem.
Dla niewtajemniczonych jest to różnica między przepływami z działalności operacyjnej a wydatkami inwestycyjnymi, czyli capex-em, o którym wspomniałem dosłownie chwilę temu. Jeśli zarząd będzie podnosił dywidendę co roku, a raczej teoria gier mówi, że będzie to robił, to free cash flow musi rosnąć szybciej od wzrostu dywidendy. Może się to udać na przykład dzięki szybszemu wzrostowi przychodów czy poprawie marży. W przeciwnym razie będzie rósł dług. Obecnie wskaźnik długu netto do EBITDA wynosi około dwa przecinek dwa, co jest bezpiecznym poziomem, jednak nie pozwala tak naprawdę firmie mocno zwiększać poziomu zadłużenia. Rynek spodziewa się w tym roku niewielkiego wzrostu przychodów, to jest około dziewięćdziesięciu dwóch miliardów dolarów, czyli no nieco ponad sto pięćdziesiąt milionów dolarów więcej niż rok wcześniej i poprawy zysku na akcję o około dziewięć procent do poziomu siedem przecinek sześć dolara za akcję. Warto jednak pamiętać, że rozpiętość prognoz wśród analityków jest spora. Ten najbardziej sceptyczny spodziewa się spadku zysku netto na akcję około dwa procent rok do roku, natomiast ten najbardziej optymistyczny uważa, że Pepsi jest w stanie wygenerować w tym roku osiem przecinek trzy dolara na akcję, czyli to jest dziewiętnaście procent więcej rok do roku. No tutaj myślę, że to fantazja analityka trochę poniosła, ale zobaczymy za pół roku. E, raczej szans na dwucyfrowy wzrost zysków na akcję nie jest zbyt duży. Jeśli spojrzymy na dalsze prognozy, to analitycy spodziewają się, że w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku zysk na akcję wyniesie około dziewięć przecinek czternaście dolara, czyli daje to cenę do zysku w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku na poziomie czternaście przecinek osiem. Chodzi o to, że jeśli obecny kurs akcji Pepsi nie zmieni się do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, to wtedy będzie wyceniany poniżej piętnastokrotności zysku. Spójrzmy jeszcze na rekomendacje analityków. R B C Capital rekomenduje trzymaj z ceną docelową na poziomie stu czterdziestu ośmiu dolarów, czyli o dziesięć procent powyżej obecnej ceny. T D Cowen również rekomenduje trzymaj z ceną docelową stu trzydziestu pięciu dolarów, czyli blisko obecnej ceny rynkowej. Czyli podsumowując, PepsiCo jest zatem przykładem firmy, która posiada silne portfolio marek, bardzo przyzwoite marże oraz dobry R O I C, czyli rentowność zainwestowanego kapitału. Z wad można wymienić dość hojne dzielenie się generowaną gotówką z akcjonariuszami, co może hamować transformację portfolio i szybszą ekspansję na rynki rozwijające się. Niemniej obecna wycena nie jest z pewnością wysoka, ale też nie jest to specjalna okazja. Jest to więc stabilna spółka dywidendowa, która ma potencjał na dalszy średnioroczny wzrost przychodów i zysków w jednocyfrowym tempie. Czas na drugą spółkę, czyli Flowers Foods. Jest to raczej mało znana spółka w Polsce, ale jej produkty są dość dobrze znane w Stanach Zjednoczonych. Jest to jeden z czołowych graczy na amerykańskim rynku pakowanego pieczywa z prawie siedemnastoprocentowym udziałem rynku. Z kolei w sektorze ciast, ciasteczek jest to niespełna sześć procent.
Na amerykańskim rynku pieczywa mają drugą pozycję na rynku za meksykańską grupą Bimbo, która jest notowana na giełdzie w Meksyku, która posiada około trzydzieści procent udziałów w Stanach Zjednoczonych. Flowers jest więc numerem dwa z apetytem na więcej. Nieco inaczej wygląda sytuacja na rynku bardziej zdrowego pieczywa pakowanego, gdzie Flowers ma około siedemdziesiąt trzy procent udziałów rynkowych. Spółka regularnie podnosi dywidendę, więc patrząc na pierwszy rzut oka jest to firma, która może zainteresować inwestora inwestującego w dywidendy. Obecnie stopa dywidendy wynosi około sześć przecinek trzy procent, więc jest to bardzo wysoki poziom. Jednak po drugiej stronie medalu widzimy, że tak zwany dividend payout wynosi w ostatnich latach między osiemdziesiąt a sto procent. Jest to więc już bardzo wysoki poziom, który można uznać za bardzo agresywny z punktu widzenia zarządzania kapitałem. Dodam jeszcze, że spółka działa tylko na amerykańskim rynku, który jest bardzo nasycony. W efekcie organicznie rynek rośnie o mniej więcej dwa do trzech procent rocznie, a dla samej spółki utrzymanie udziałów rynkowych jest sporym wyzwaniem. Z drugiej strony mocna pozycja rynkowa powoduje, że spółka może korzystać z efektów skali i poprawiać marże na przestrzeni ostatnich lat. Podsumowując, w przypadku Flowers Foods nie można się zatem spodziewać dynamicznego wzrostu przychodów w kolejnych latach. Spółka może rosnąć szybciej, rozwijając się w niszach rynkowych albo poprzez akwizycję innych firm. Ostatnią dużą transakcją było kupienie, e, spółki Simple Mills za około osiemset milionów dolarów. Przejęta firma powstała w dwa tysiące dwunastym roku i z małego startupu, założyciel <laughs> miał w kieszeni około siedemdziesiąt tysięcy dolarów, na przestrzeni kilkunastu lat zwiększyła obroty do około dwustu czterdziestu milionów dolarów. Simple Mills skupia się na produkcji zdrowych ciastek, krakersów i batonów, które char-, charakteryzują się prostym składem. Przejęta spółka na razie nie jest rentowna, więc transakcja na razie podnosi przychody, ale zmniejsza rentowność grupy. W ostatnich kwartałach Flowers ma problemy ze wzrostem pod względem wolumenu. Z jednej strony wynika to ze zmiany nawyków konsumenckich, dużej konkurencji na rynku i reakcji części konsumentów na podwyżki cen. E, spadek wolumenu jest bardzo niedobry dla spółki, ponieważ nie zawsze udaje się podnieść ceny, aby utrzymać nominalny wzrost przychodów. I teraz spójrzmy na wyniki. W pierwszym kwartale obecnego roku przychody wyniosły około jeden przecinek sześć miliarda dolarów, co oznacza spadek o jeden przecinek cztery procent rok do roku. Jednak jeśli odliczymy wpływ przejęcia Simple Mills, spadek przychodów wyniósł około trzy procent. Głównie z powodu zmniejszonego wolumenu, który spadł rok do roku o dwa przecinek siedem procent oraz niekorzystnego miksu cenowego. Warto dodać, że spółka w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku miała wynik EBITDA na poziomie około stu trzydziestu pięciu milionów dolarów, co jest wynikiem o piętnaście milionów dolarów mniejszym niż rok temu. Jednym z powodów spadku wyniku EBITDA były między innymi koszty związane z przeprowadzeniem przejęcia, o którym chwilę temu wspomniałem, które kosztowały spółkę około czternastu milionów dolarów.
Jeśli spojrzymy na same koszty S D and A, czyli to są, tłumacząc na polski, sprzedaży, dystrybucji, administracji, to wyniosły około czterdzieści przecinek osiem procent przychodów generowanych przez spółkę, czyli o jeden przecinek jeden punktu procentowego więcej niż rok wcześniej. No jest to spore ostrzeżenie, tak, bo, bo spółka działa na niskiej marży, więc, e, no, powinna kontrolować koszty. Oprócz przejęcia powodem wzrostu kosztów były jednak, e, presja płacowa, tak. Przejęcie Simple Me spowodowało, że dług netto EBITDA wyniósł na koniec marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku około trzy przecinek trzy, co jest, e, no, już poziomem bardzo wysokim, tak, który wymusza na spółce bardzo konserwatywne podchodzenie do zarządzania finansami, w tym wypłaty dywidendy. Spójrzmy na wycenę spółki. Wskaźnik ceny do zysku na poziomie no, około trzynaście przecinek osiem, e, czy E V EBITDA na poziomie dziesięć. Jest to, jeśli spojrzymy na wykres, który, który dał nam Scrap, jest to poniżej dziesięcioletnich, e, średnich. Widać także, że stopa dywidendy wynosi ponad sześć procent, co nie zdarzało się zbyt często. Wskaźnikowo więc wychodzi tanio, ale jak wiemy, rynek po prostu dyskontuje przyszłość. Przyjrzyjmy się więc nieco więcej, jak wyglądają prognozy na kolejne lata. W dwa tysiące dwudziestym siódmym roku analitycy spodziewają się, że spółka osiągnie około jeden przecinek dwa dolara, e, zysku na akcję. Daje to C Z na dwa tysiące dwudziesty siódmy rok na poziomie trzynaście przecinek trzy, czyli jest to poziom poniżej historycznych średnich. Jak wyglądają prognozy anali-, analityków z ostatnich tygodni? Truist Financial rekomenduje trzymaj z ceną docelową na poziomie dwudziestu dolarów, czyli około dwadzieścia siedem procent powyżej obecnej wyceny. Jefferies rekomenduje trzymaj, ale jego cena docelowa jest znacznie niższa i wynosi szesnaście dolarów, czyli w okolicy ceny rynkowej. Podsumowując, Flowers Foods jest to spółka, która działa na niskiej marży i na trudnym rynku, który dodatkowo wolno rośnie. Jest to więc ciekawy pomysł dla osoby, która skupia się na wysokim poziomie dywidendy i kupuje spółki o stabilnym modelu biznesowym. Ostatnia analizowana spółka to Clorox, który był hitem inwestycyjnym w pierwszym okresie kowida. Wybielacz był na początku pandemii uważany za świetny środek, który ma chronić przed wirusem. Na skutek strachu przed koronawirusem ludzie zaczęli kupować więcej wybielaczy i środków czystości. Popyt gwałtownie wzrósł, co odbiło się na wzroście przychodów i zysków. Kurs akcji osiągnął swój historyczny szczyt w połowie dwa tysiące dwudziestego roku i obecnie znajduje się znacznie niżej od szczytu. Spółka w kolejnych latach doświadczyła spadku popytu na swoje, e, produkty oraz wzrostu presji kosztowej. Firma doświadczyła także cyberataku w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, co spowodowało, że musiała przez, e, <laughs> miesiąc pracować na zwolnionych obrotach, co odbiło się z kolei negatywnie na przychodach i zyskach Cloroxa. Uporządkujmy jeszcze, jak wygląda model biznesowy spółki. Clorox sprzedaje przede wszystkim, e, środki czystości i dezynfekcji od klasycznego wybielacza, e, i chusteczek Clorox po linię Pine Sol i profesjonalne preparaty Clorox Pro.
Oprócz tego spółka sprzedaje worki na śmieci, pojemniki, to jest marka Glad, żwirki, to jest Fresh Step, czy brykiet grillowy, to jest Kingsford. W obszarze lifestyle i wellness firma oferuje filtry do wody Brita, one są dosyć znane nawet w Polsce, czy sosy Hidden Valley oraz oczywiście naturalne kosmetyki. Nie można także zapomnieć o regionalnych markach czyszczących, czyli Chux czy Mistolin, sprzedawane głównie w Ameryce Łacińskiej, Australii i Azji. Clorox w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wygenerował około siedem miliardów dolarów przychodów. Firma ma silne, rozpoznawalne marki oraz duże moce produkcyjne, co pozwala korzystać z efektów skali. Sprzedaż wspiera także szeroki zasięg dystrybucyjny, który jest ważny dla tak, tego typu firm. Mówimy tutaj o sprzedaży w Walmart, Costco, Target czy Amazon. Spółka w ostatnich latach wdraża jeden z największych w branży projekt modernizacji systemu E R P i analizy danych. Przeznacza na to około stu milionów dolarów rocznie. Obecnie firma wykorzystuje także A I do reklam oraz analizy, jak odbierane są wspomniane reklamy przez potencjalnych klientów. Oprócz digitalizacji spółka cały czas szuka oszczędności, aby poprawić marżę brutto na sprzedaży. Na razie w ostatnich kwartałach widać małą poprawę marży, która wróciła w okolice czterdziestu trzech procent. Spółka stara się także lepiej zarządzać swoim kapitałem. Przykładowo sprzedano działalność w Argentynie oraz pozbyto się biznesu witamin Better Health V M S. Spójrzmy jeszcze na to, jak spółka zarządza kapitałem. Dług netto do EBITDA wynosi około dwa przecinek dwa, co jest raczej bezpiecznym poziomem. Spółka od lat dzieli się nadwyżkami gotówki z inwestorami. W ciągu ostatnich dwudziestu lat średni poziom dywidendy rósł o około osiem procent rocznie. Co więcej, Clorox wypłaca dywidendę od ponad pięćdziesięciu lat. W minionym kwartale przychody Clorox skurczyły się o osiem procent do jeden przecinek siedem miliardów dolarów. To na skutek sprzedaży segmentu suplementów, o którym wspomniałem wcześniej, i wyjścia z rynku argentyńskiego. Organicznie spadek przychodów był znacznie łagodniejszy i wynosił zaledwie dwa procent, a wolumen praktycznie nie drgnął. Na plus wyróżnia się marża brutto, która podskoczyła o dwieście czterdzieści punktów bazowych do imponującego czterdzieści cztery przecinek sześć procent. Powodem był program cięcia kosztów i pozbycia się niskomarżowych biznesów. Zysk netto na akcję eksplodował z minus czterdziestu jeden centów rok temu do półtora dolara. Najważniejszym powodem wzrostu zysków, oprócz poprawy marży brutto na sprzedaży, był efekt bazowy. W tamtym roku były jednorazowe straty związane z odpisem działalności na Argentynie. Za to w tym roku firma zainkasowała odszkodowanie po wspomnianym cyberataku. Skorygowany E P S spadł co prawda o piętnaście procent do jeden przecinek czterdzieści pięć dolara. Spójrzmy na wycenę spółki. Cena do zysku osiemnaście przecinek sześć czy E V EBITDA na poziomie trzynaście przecinek dziewięć nie są z pewnością wartością niską, ale znacznie poniżej dziesięcioletniej średniej. Wysoką wartość ma także, wysoką oczywiście historycznie, ma stopa dywidendy, która wynosi około trzy przecinek dziewięć procent. Jak wspomniałem wcześniej, rynek dyskontuje wolniejsze tempo wzrostu.
Przychody między dwa tysiące dwudziestym czwartym a dwa tysiące dwudziestym siódmym rokiem mają praktycznie być płaskie. Natomiast ma nastąpić poprawa rentowności. W efekcie prognozowany zysk na akcję w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku ma wynieść około siedem przecinek dwa dolara na akcję. Oznacza to, że obecnie spółka jest wyceniana na siedemnaście przecinek trzy krotności zysków za dwa tysiące dwudziesty siódmy rok. Można więc powiedzieć, że raczej tanio nie jest. Spółka musiałaby w kolejnych latach znacząco poprawić tempo wzrostu przychodów i zysków, aby można było uzasadnić taką wycenę. Inną szansą na wzrost kursu może być powrót wyceny do historycznych średnich, jednak trudno to sobie wyobrazić bez konieczności poprawy perspektyw spółki. Jak wyglądają prognozy analityków z ostatnich tygodni? R B C Capital rekomenduje trzymaj z ceną docelową sto czterdzieści dwa dolarów, czyli trzynaście procent powyżej obecnej ceny. Z kolei Jefferies rekomenduje kupuj z ceną docelową sto czterdzieści pięć dolarów, czyli piętnaście procent powyżej ceny rynkowej. Podsumowując, jest to spółka, która ma silne portfolio marek, ale ma problem ze wzrostem. Jak wiemy z teorii wyceny, trzeba przyglądać się zarówno zmianom przychodów, jak i R O I C. Nawet przy wolnym wzroście przychodów możliwy jest dynamiczny wzrost wartości akcji, jeśli szybko będzie poprawiał się R O I C. Jednak aby tak się stało, konieczne jest znalezienie sposobu na poprawienie marży operacyjnej. Jeśli ten materiał przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę.